Dzień dobry, witamy Państwa
W kolejnym odcinku o rakiecie.
w kolejnym odcinku o rakiecie. W tym odcinku zaprezentujemy Państwu gotowy pierwszy stopień rakiety, który Antoś właśnie w tej chwili pokaże. Antoś, pokaż, jak wygląda pierwszy stopień zbudowany rakiety. Tak, mamy zbudowany pierwszy stopień rakiety Saturn.
5.
Saturn V. Pierwszy stopień rakiety służył do wyniesienia rakiety Saturn na wysokość
68 kilometrów.
68 km. A sam Saturn ma na przykład ile księżycy?
62.
62 księżyce ma planeta Saturn. Teraz mamy dla Państwa jeszcze pytanie konkursowe. Jak nazywa się planeta w Układzie Słonecznym, która ma tyle księżyców, ile kilometrów Saturn wyniósł rakietę? Czyli jeszcze raz powiemy, ile to było kilometrów?
68.
68.
Kto wie, to się zgłasza do naszego programu.
Więc pytanie mamy takie, która planeta w Układzie Słonecznym...
Zwycięzca dostaje niektóre z moich pieniążków skarbonki.
Aż taką nagrodę przewidziałeś dla zwycięzcy?
Nie, to może jakieś kilka z tej pieniążków.
Może na przykład tak zrobimy. A teraz jeszcze powiemy Państwu, co w rakiecie Saturn V, którą zbudujemy, udało nam się dołożyć. Antoś, pokaż, jak wyglądają silniki Saturna. O, silniki Saturna wyglądają tak. Normalnie mają pod sobą, a teraz pokaż rakietę i nie będziemy ją ruszać przez chwilę. O. I jeszcze raz silniki. Pokażemy Państwu ogień w silnikach. Tak wyglądają silniki rakiety Saturn V. Zostało nam do zbudowania jeszcze 6 torebek, prawda?
Tak.
To teraz, Antoś, już tylko do kamery poprosimy. Ładny uśmiech i zapraszamy do następnego odcinka.
Tak, pa.
Pa, pa!